Wideorejestratory24.pl, czyli tylko sprawdzone kamery samochodowe.
Wideorejestrator VANTRUE S1 Pro stanowi propozycję do monitorowania przodu i tyłu pojazdu. Ta kamera samochodowa to kolejna przedstawicielka nowej generacji kamer samochodowych z przetwornikiem Sony Starvis 2 i IMX675. Umożliwia on nagrywanie znakomicie prezentujących się materiałów w każdych warunkach. Zarówno w dzień, jak i po zmroku zapisywane pliki przekonują ilością szczegółów, które można z nich odczytać. Jest to zasługa skutecznego trybu HDR, który znacząco podbija użyteczność nagrań wykonanych w wymagających warunkach. Co istotne, może być on automatycznie aktywowany według ustalonego przez nas harmonogramu. Również moduł kamery tylnej umożliwia nagrywanie użytecznych materiałów w rozdzielczości Full HD, również z trybem HDR. Kamera posiada wsparcie dla wygodnej, spolszczonej aplikacji mobilnej, która umożliwia wygodne wykonywanie aktualizacji, zmianę ustawień czy też pobieranie nagrań bezpośrednio do pamięci telefonu. Natomiast już w czasie jazdy dalej możemy łatwo obsługiwać kamerę dzięki wsparciu dla rozbudowanych komend głosowych. Przykładowo, jeśli chcemy zabezpieczyć nagranie przed nadpisaniem, wystarczy powiedzieć do kamery Lock the video i po sprawie. Wideorejestrator umożliwia nie tylko nagrywanie przebiegu jazdy, ale i podczas postoju pojazdu. Wsparcie dla dedykowanego aktywnego trybu parkingowego umożliwia wybór jednego z czterech preferowanych trybów działania, aby możliwie jak najlepiej dopasować sposób ochrony do indywidualnych potrzeb i preferencji.
Więcej informacji o kamerach samochodowych szukaj na naszym kanale YouTube, w mediach społecznościowych i na stronie wideorejestratory24.pl.